Sarenka pod złotym drzewem. Medytacyjna opowieść. Zamknij na sekundę oczy. Weź głęboki oddech i pozwól, by wszystko, co było wcześniej, odpłynęło jak poranna mgła. Dziś zabiorę Cię w ciche miejsce ukryte gdzieś w sercu lasu. Tam, gdzie powietrze pachnie zielenią, a świat porusza się powoli i z uważnością. Nie będzie wielkich wydarzeń, nie będzie pośpiechu, będzie tylko chwila i sarenka pod złotym drzewem. Pozwól, by ten obraz stał się Twoim spokojem. Pozwól, by pędzel płynął tak, jak płynie wiatr między liśćmi. Zanurz się w ciszy. Opowieść. Wczesny poranek. Ciche światło przesącza się przez liście, muskając ziemię miękkim, zielonym odcieniem. Świat jeszcze nie zdążył się obudzić w pełni, ale ona już tu jest. Mała sarenka stoi pod rozłożystym złotym drzewem. W świetle poranka wygląda tak, jakby była częścią tej ciszy. Nie śpieszy się, oddycha powoli, słucha. Jej cienkie, delikatne nogi są zanurzone w miękkiej trawie, jeszcze wilgotnej od rosy. Czuje chłód ziemi pod kopytkami i delikatny powiew wiatru na szyi. Liście nad jej głową poruszają się lekko tak, jakby las sam oddychał razem z nią. Sarenka podnosi głowę. Jej oczy są czujne, ale spokojne. Nie musi nic robić, nigdzie nie musi iść. Wystarczy być. Wystarczy stać tutaj, w miejscu, które zna od zawsze. W lesie każdy dźwięk ma znaczenie, każdy szmer jest wiadomością, a teraz jest tylko cisza. Cisza, która nie jest pusta. Cisza, która otula. W tej ciszy sarenka słyszy coś więcej niż dźwięki. Słyszy własny oddech, słyszy puls ziemi pod nogami, słyszy delikatny śpiew liści, który mówi: jesteś bezpieczna. Słońce wspina się wyżej, rozjaśniając kolory liści, zielone, złote, pomarańczowe i czerwone. Każdy z nich błyszczy inaczej, jakby miał swoją własną opowieść. Sarenka patrzy na nie bez pośpiechu. To nie jest moment do zapamiętania, to jest moment do bycia. Przymruża oczy i lekko porusza uszami. Wiatr niesie zapach trawy, ziemi i wilgotnego mchu. Ciepłe światło tańczy na jej sierści i wszystko jest w równowadze.
W ciszy sarenka przypomina sobie drogę, którą przyszła, znane ścieżki, które wiją się miękko między drzewami. Każde źdźbło trawy, każdy kamień i każdy cień zna je od dawna. Ten las jest jej domem, miejscem, które nie potrzebuje słów, by mówić. Miejscem, które mówi przez zapach, ruch i światło. Sarenka opuszcza głowę i spokojnie skubie trawę. Jej ruchy są powolne, ciche i miękkie, jakby nie chciała obudzić poranka zbyt wcześnie. Każdy kęs trawy to smak życia. Każdy oddech to powrót do spokoju. Przez chwilę przymyka oczy. Nie musi patrzeć, by wiedzieć, że wszystko wokół trwa. Liście nadal szumią, wiatr nadal tańczy, ziemia nadal oddycha, a ona po prostu jest. To niezwykłe uczucie być częścią czegoś większego niż słowa, nie rozumieć lasu rozumem, tylko ciałem, być jego rytmem. Sarenka unosi głowę wyżej i przez chwilę patrzy prosto przed siebie. W tym spojrzeniu nie ma lęku, jest tylko uważność, spokój, który nie potrzebuje żadnego powodu. Jej oddech staje się równy jak oddech ziemi. Wdech i wydech. Złote liście poruszają się dokładnie w tym samym rytmie, jakby wszystko, ona, drzewo i poranek było jednym. Świat powoli budzi się do życia. W oddali słychać pierwszy ptasi śpiew. Kropla rosy spada z liścia prosto na ziemię. I nawet ten drobny dźwięk staje się częścią tej ciszy. Sarenka porusza lekko głową i robi jeden krok naprzód. Jej ruch jest spokojny, płynny, miękki. Tak właśnie porusza się las, kiedy nikt nie patrzy. Bez pośpiechu, bez napięcia, z łagodną pewnością. Słońce otula ją ciepłem. Liście błyszczą jak drobne światełka, a ona czuje, że, że niczego jej nie brakuje. Nie musi biec, nie musi walczyć, nie musi się chować. Może po prostu stać pod złotym drzewem. Jeszcze jeden oddech, jeszcze jeden krok, jeszcze jeden promień słońca. Ten moment nie potrzebuje historii, nie potrzebuje bohaterów, nie potrzebuje słów. Jest tylko sarenka, jest tylko drzewo, jest tylko cisza, która nie jest pusta, ale pełna życia. I nawet kiedy później pójdzie swoją leśną ścieżką, ten poranek zostanie w niej na zawsze. Jak ciche światło, które prowadzi do domu, jak oddech, który przypomina jestem. I to wystarczy.
I tak sarenka powoli znika w cieniu drzew. Poranek zostaje, ale staje się lżejszy. Cisza nie kończy się, tylko zmienia swój kształt. Może dziś, gdy spojrzysz na swoje płótno, poczujesz coś z tej spokojnej chwili. Może zostanie w tobie ten sam oddech, ten sam rytm, to samo ciche jestem. Nie musisz niczego poprawiać, nie musisz niczego osiągać. Wystarczy, że malujesz, że jesteś.